Otwieram szesnastą sesję Rady Miejskiej Dąbrowice. Witam panią burmistrz, witam panią skarbnik, państwa radnych i sołtysów, pracowników Urzędu Gminy. Informuję, iż sesje są nagrywane i rejestrowane. Przy wejściu na salę obrad dostępna jest klauzula informacyjna dotycząca ochrony danych osobowych. Informuję, iż podczas sesji nie wolno używać imion, nazwisk i innych danych osobowych osób prywatnych, chyba że osoba, która je wypowiada, ma na to pisemną zgodę. W związku z wejściem w życie nowego przepisu, który nakłada na, na nas publikowanie nagrań obrad sesji Rady wraz z treściami alternatywnymi przeznaczonymi dla niepełnosprawnych, proszę o zabieranie głosu pojedynczo. Proszę Państwa o powstanie. Nie zginęła, kiedy my żyjemy. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum, czyli prawomocność do podejmowania uchwał. Obecnych radnych czternastu, nieobecnych jeden. Przeczytam porządek dzisiejszych obrad.
Pierwszy punkt. Otwarcie sesji, stwierdzenie kworum. Dwa. Przyjęcie porządku dziennego sesji. Trzy. Podjęcie uchwały w sprawie dokonania zmian budżetu gminy Dąbrowice na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Cztery. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr dziesięć na czterdzieści dwa na dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Miejskiej Dąbrowice z dnia dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Dąbrowice na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego piątego. Punkt pięć. Zamknięcie obrad. Czy ktoś z Państwa zgłasza zmiany do otrzymanego porządku obrad? Jeśli nie, przystępujemy do głosowania za przyjęciem proponowanego porządku obrad, który otrzymali Państwo na obrady dzisiejszej sesji. Kto jest za przyjęciem obrad, porządku obrad, proszę o podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Porządek sesji został przyjęty. Przechodzimy do punktu trzeciego. Podjęcie uchwały w sprawie dokonania zmian budżetu gminy Dąbrowice na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Bardzo proszę panią skarbnik o przybliżenie treści tej uchwały.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, projekt uchwały w sprawie dokonania zmian budżetu gminy <clears throat> Dąbrowice na dwa tysiące dwudziesty piąty rok jest związany ze zmianami w planie dochodów, w planie wydatków oraz w planie przychodów. I tak odpowiednio dochody ulegają zwiększeniu o łączną kwotę dziewiętnaście tysięcy siedemdziesiąt dwa złote, z czego środki na pomoc obywatelom Ukrainy zwiększenie o trzy tysiące czterysta czterdzieści osiem złotych i dotacja celowa na podręczniki dla uczniów zespołu szkół w Dąbrowicach w kwocie piętnaście tysięcy sześćset dwadzieścia cztery złote. Te dochody trafiają po stronie wydatków e, zgodnie z ich przeznaczeniem. Jeżeli chodzi o załącznik numer trzy, macie Państwo przedstawione dochody i wydatki nimi finansowane, jeżeli chodzi o środki pochodzące z Funduszu Pomocy na pomoc obywatelom Ukrainy, zarówno po stronie dochodów, jak i po stronie wydatków, tożsama kwota trzy tysiące czterysta czterdzieści osiem złotych. I ostatni załącznik przedstawia przychody i rozchody budżetu, gdzie przychody ulegają zmniejszeniu o kwotę dziesięć tysięcy złotych, rozchody zostają na dotychczasowym poziomie w kwocie czterysta siedemdziesiąt jeden tysięcy trzysta siedemdziesiąt sześć złotych i dwadzieścia cztery grosze. I to są wszystkie zmiany, jeżeli chodzi o przedmiotowy projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze jakieś pytania są?
Nie ma. Wobec tego przeczytam treść uchwały. Rada Miejska Dąbrowice uchwala co następuje. Paragraf jeden. Wprowadza się zmiany w planie dochodów gminy Dąbrowice zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Paragraf dwa. Wprowadza się zmiany w planie wydatków gminy Dąbrowice zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf trzy. Ustala się plan dochodów dla wyodrębnionego rachunku z Funduszu Pomocy i wydatków nimi finansowanych w ramach ustawy z dnia dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa zgodnie z załącznikiem numer trzy do niniejszej uchwały. Paragraf cztery. Różnica między dochodami i wydatkami stanowi planowany deficyt budżetu w wysokości pięć milionów pięćset szesnaście tysięcy dwadzieścia siedem złotych i dziesięć groszy, który zostanie pokryty jeden. Przychodami jednostek samorządu terytorialnego z niewykorzystanych środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu, wynikających z rozliczenia dochodów i wydatków nimi finansowanych związanych ze szczególnymi zasadami wykonywania budżetu określonymi w odrębnych ustawach w kwocie jeden milion sześćset tysięcy siedemset siedemdziesiąt złotych i trzydzieści trzy grosze. Punkt dwa. Przychodami jednostek samorządu terytorialnego z wynikających z rozliczenia środków określonych w artykule pięć ustęp jeden punkt dwa ustawy i dotacji na realizację programu, projektu lub zadania finansowanego z udziałem tych środków w kwocie sześćset sześćdziesiąt cztery tysiące pięćset trzydzieści cztery złote sześćdziesiąt sześć groszy. trzy. Wolnymi środkami, o których mowa w artykule dwieście siedemnaście ustęp dwa punkt sześć ustawy w kwocie czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Punkt cztery. Przychodami z zaciągniętych pożyczek i kredytów na rynku krajowym w kwocie jeden milion pięćset tysięcy złotych. pięć. Nadwyżką z lat ubiegłych w kwocie jeden milion trzysta tysięcy siedemset dwadzieścia dwa złote i jedenaście groszy. Paragraf pięć. Ustala się przychody budżetu w łącznej wysokości pięć milionów dziewięćset osiemdziesiąt siedem tysięcy czterysta trzy złote i trzydzieści cztery grosze i rozchody budżetu w łącznej wysokości czterysta siedemdziesiąt jeden tysięcy trzysta siedemdziesiąt sześć złotych dwadzieścia cztery grosze zgodnie z załącznikiem numer cztery do niniejszej uchwały. Rozchody zostaną sfinansowane przychodami pochodzącymi z z nadwyżki lat ubiegłych. Paragraf sześć. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Dąbrowice.
Paragraf siedem. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do głosowania imiennego.
Pan radny Berliński Damian.
Jestem za.
Pani radna Chorzalska Ilona.
Jestem za.
Pani radna Grabska Marlena.
Jestem za.
Pan radny Waldemar Kacprowicz.
Jestem za.
Pan radny Kikosicki Marek.
Jestem za.
Pan radny Kowalski Stanisław.
Jestem za.
Pani radna Kwiatkowska Wiesława.
Jestem za.
Pan radny Kwiatkowski Leszek.
Jestem za.
Pan radny Marzec Janusz.
Jestem za.
Pani radna Szatkowska Dorota.
Jestem za.
Pani radna Szczepaniak Alina.
Jestem za.
Pan radny Szulczewski Krzysztof jest za. Pan radny Wlaziński Zbigniew.
Jestem za.
I pan radny Karol Gronkowski.
Jestem za.
W głosowaniu udział wzięło czternastu radnych. czternastu radnych głosowało za. Uchwała została przyjęta.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr dziesięć na czterdzieści dwa na dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Miejskiej Dąbrowice z dnia dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Dąbrowice na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego piątego. Bardzo proszę panią skarbnik o omówienie treści tej uchwały.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej jest związany z dostosowaniem <clears throat> kwot w pozycjach dochodów, wydatków, przychodów oraz wyniku budżetu do już podjętych zmian w budżecie na rok dwa tysiące dwudziesty piąty i tak odpowiednio. Planowane dochody po zmianach stanowią kwotę dwadzieścia osiem milionów trzysta siedemdziesiąt dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt jeden złotych pięćdziesiąt sześć groszy w podziale na dochody bieżące i majątkowe, z czego dochody bieżące stanowią kwotę trzynaście milionów czterysta sześćdziesiąt sześć tysięcy osiem złotych i cztery grosze, dochody majątkowe czternaście milionów dziewięćset sześć tysięcy siedemset siedemdziesiąt trzy złote pięćdziesiąt dwa grosze. Planowane wydatki po zmianach stanowią kwotę trzydzieści trzy miliony osiemset osiemdziesiąt osiem tysięcy osiemset osiem złotych sześćdziesiąt sześć groszy, z czego wydatki bieżące to kwota szesnaście milionów pięćdziesiąt dwa tysiące osiemset trzydzieści sześć złotych siedem groszy, a wydatki majątkowe siedemnaście milionów osiemset trzydzieści pięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt dwa złote pięćdziesiąt dziewięć groszy. Przychody ulegają zmniejszeniu o wartość dziesięć tysięcy złotych i po zmianach stanowią kwotę pięć milionów dziewięćset osiemdziesiąt siedem tysięcy czterysta trzy złote trzydzieści cztery grosze. Rozchody pozostają na dotychczasowym poziomie w kwocie czterysta siedemdziesiąt jeden tysięcy trzysta siedemdziesiąt sześć złotych i dwadzieścia cztery grosze. Wynik y, zmienia się y, i jest dalej deficytem, ulega zmniejszeniu o dziesięć tysięcy złotych i stanowi kwotę pięć milionów pięćset szesnaście tysięcy dwadzieścia siedem złotych i dziesięć groszy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze coś do tej uchwały ktoś? Jeśli nie, przeczytam treść uchwały. Rada Miejska Dąbrowice uchwala co następuje. Paragraf jeden. Dokonuje się zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Dąbrowice na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego piątego zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Paragraf dwa. Wykaz przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej gminy Dąbrowice zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf trzy. Objaśnienia do wieloletniej prognozy finansowej gminy Dąbrowice na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego piątego zgodnie z załącznikiem numer trzy do niniejszej uchwały. Paragraf cztery. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Dąbrowice. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przystępujemy do głosowania imiennego.
Pan radny Eberliński Damian.
Jestem za.
Pani radna Chorzelska Ilona.
Za.
Pani radna Grabska Marlena.
Jestem za.
Pan radny Kacprowicz Waldemar.
Jestem za.
Pan radny Kikosicki Marek.
Jestem za.
Pan radny Kowalski Stanisław.
Jestem za.
Pani radna Kwiatkowska Wiesława.
Jestem za.
Pan radny Kikosicki Leszek.
Kwiatkowski.
Kwiatkowski Leszek, przepraszam.
Jestem za.
Pan radny Janusz Mach.
Jestem za.
Pani radna Szatkowska Dorota.
Jestem za.
Pani radna Szczepaniak Alina.
Jestem za.
Pan radny Szulczewski Krzysztof jest za. Pan radny Blaziński Zbigniew.
Jestem za.
I pan radny Karol Wrokowski.
Jestem za.
W głosowaniu udział wzięło czternastu radnych. czternastu radnych głosowało za. Uchwała została przyjęta. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do punktu piątego. Po wyczerpaniu dzisiejszego porządku obrad zamykam szesnastą sesję Rady Miejskiej Dąbrowice. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
A teraz będzie.